Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Reprezentacja Polski zmierzy się z Meksykiem.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. To, co od razu rzuca się w oczy, to formacja 1-4-3-3 z napastnikami ustawionymi blisko siebie. To właśnie oni mają robić różnicę, współpracować ze sobą, wygrywać pojedynki i znajdować drogę do siatki.
W tym kontekście ważne będzie dostarczenie im piłek z bocznych sektorów boiska i oczywiście dyscyplina taktyczna, ale to akurat jest ważne w każdej formacji.
Spodziewam się po tym zespole odważnego, intensywnego pressingu przez cały mecz.
Nie inaczej, Tomku, ci gracze sprawiają wrażenie, jakby bieganie za piłką i naciskanie na przeciwnika sprawiało im bezgraniczną radość. To jednak bardzo wymagający sposób gry, do którego potrzeba żelaznej kondycji i grupowego wysiłku.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Bez wątpienia. Było przewinienie. Będzie rzut wolny. Naprawdę udana interwencja. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Herrera! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Broni teraz strzał. Ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Lewandowski.
Dobra presja teraz, mają piłkę. Centruje w pole karne, ma do kogo. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Raul Jimenez. Strata i muszą teraz uważać. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem, jest tam miejsce. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak? No, próba, ale pomińmy ją milczeniem. Główka nad poprzeczką. Uwaga, wychodzi sam na sam. Tak, Polska! Biało-czerwoni trafiają do siatki. Naprawdę nie wiem, jak opisać, co się teraz dzieje w polskim sektorze.
Co za radość, co za moment! W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze 2-1. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem.
Polacy na prowadzeniu. Czy utrzymają ten wynik? Zieliński. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Czy wykorzysta tę okazję? Zieliński! Ależ teraz zmarnowana szansa. A mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło. W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści.
Niedobra teraz decyzja Piotra Zielińskiego. I Jesus Corona. Doskok do rywala i po akcji. Cash. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. Hector Herrera. Cierpliwie, rozważnie szukają luki w defensywie rywala. Obronił, ale piłka w grze. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Nie wyszedł mu teraz ten strzał podcinką.
Bo to wymaga jednak sporej precyzji. Trzeba mieć czas i miejsce. Tu było trochę za dużo chcieństwa.
Rywale przejmują piłkę. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. No i po ataku zagrożenie minęło. Robert Lewandowski. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Nie, błąd. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Nie może chybić! Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał. W ostatnim kwadransie goście bardzo mocno przycisnęli rywali. Jeśli uda im się podtrzymać presję i dalej tak dobrze grać piłką, to wyrównujący gol wydaje się tylko kwestią czasu.
Traci piłkę po tym doskoku. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Czy trafi do siatki? Mamy karnego. Sędzia bez wahania wskazuje na 11 metr. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny.
Lewandowski ruszył ku piłce. Fatalnie, po prostu fatalnie uderzył. Jacku, nie wiem, co on chciał zrobić.
Żeby chociaż trafił w światło bramki z tej jedenastki. Nie zdziwię się, jeśli menedżer postanowi go dzisiaj zdjąć z boiska.
Strata biało-czerwonych. Jesus Corona. Znakomite zagranie na dobieg. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Zieliński. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Czy trafi? Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Uderza na bramkę. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Piotr.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Czysty wślizg, odzyskanie piłki, czasem ryzyko się opłaca. Podanie do Jesusa Corony. Podanie do Herrery. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Doskok do rywala i po akcji. Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Wrzuca piłkę w pole karne. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Krótkie rozegranie spod chorągiewki. I teraz zbiega do środka. Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
2-0, gramy dalej. Polacy tracą piłkę. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Może uderzyć Raul Jimenez. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety, nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Mamy strzał! Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Głęboko w pole karne zagrywa. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Robert Lewandowski. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być, że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Będzie groźna sytuacja dla Polski, ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. I Jesus Corona. Zawiodła chyba teraz Glika koncentracja. Piłka pod nogami rywala. Krzysztof Piątek. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Raul Jimenez. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Aktualny wynik to 2-1. Piątek. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. No i przecina ten centrę. Wybija.
No i nie udało mu się. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Glik. Zablokowany ten strzał. Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Czy zdoła to wykorzystać? Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Polacy wciąż w ataku. Sędzia zastosował korzyść. Polska w natarciu. Ale strzał zablokowany. Tą obroną bramkarz utrzymuje swą drużynę w grze pod koniec spotkania.
Jedną bramkę da się jeszcze odrobić. Przy dwóch golach straty byłoby piekielnie trudno.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. Najprościej teraz jak się da. Byle dalej. Podanie do Adama Buksy. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wynik i zamknąć ten mecz. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. I Krzysztof Piątek! Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska.
Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Jest czas, jest miejsce, można centrować.
No może teraz polscy kibice czują pismo nosem, cały stadion wrze.
Pod presją pozwolił piłce opuścić boisko. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Hector Herrera. Hector Herrera. Traci piłkę po tym doskoku. Bardzo fajnie pokazał się dzisiaj Piotr Zieliński. Też chyba, Jacku, jesteś pod wrażeniem jego gry.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście.